No dobra, gracze, wyobraźcie sobie to. Rayman i Globox z kultowej serii gier Rayman. Ale dzisiaj sprawy przybierają mroczny obrót. No to słuchajcie tego. Globox, ten wielki niebieski stwór podobny do żaby, niespodziewanie zachodzi w ciążę. Z Raymanem. Wiem, co nie? Totalny odjazd. Ale to dopiero początek. Rayman nie jest materiałem na ojca. Olewa swoje obowiązki, a Globox, mając dość, postanawia go zostawić. Teraz Rayman jest w kropce. Dostaje pozew o alimenty na kwotę 2137 zł. Dla gościa, który przywykł do skakania i okładania zbirów, to zupełnie nowy poziom stresu. Nie może sobie z tym poradzić. Czuje się uwięziony, przytłoczony. I w chwili desperacji Rayman rozważa zakończenie tego wszystkiego przez powieszenie się. Ale chwila. Zatrzymajmy się na chwilę. To ciężka sytuacja i przypomnienie, że nawet nasi ukochani bohaterowie gier mogą przeżywać trudne chwile. Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, ma problemy, poszukaj pomocy. Nie jesteś sam. Więc co dalej z historią Raymana i Globoxa? Może to od nas zależy, czy damy im lepsze zakończenie. Trzymajcie się, gracze. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanału. Do miłego.